Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza Telewizja Sądecka, Rozmowa Dnia, a dzisiaj w naszym studio gościmy pana Arkadiusza Mularczyka, wiceministra w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, tak sobie myślę, trudny koniec kampanii dla pana. W ogóle miał pan czas na to, żeby brać udział w jakichś spotkaniach z mieszkańcami, w jakichś konwencjach politycznych, czy nie? Czy jest pan zajęty tymi obowiązkami ministerialnymi, zwłaszcza w sytuacji międzynarodowej trudnej?
Tak, rzeczywiście, bo kampania wyborcza u nas w regionie, w Nowym Sączu, Sądeczyźnie, ale z drugiej strony atak Hamasu na Izrael, w związku z tym tysiące telefonów od naszych rodaków, pielgrzymów, którzy przebywali w Izraelu, którzy prosili o pomoc i w związku z tym musieliśmy niezwłocznie skoordynować nasze działania dyplomacji z Ministerstwem Obrony Narodowej, zorganizować transporty samolotów wojskowych, ale też rządowych na Kretę, ale też do Tel Awiwu, po to, żeby naszych rodaków po prostu wywieźć ze strefy działań wojennych. I udało się zorganizować już kilkanaście transportów, lotów i do Grecji, i do Polski. Wywieźliśmy około 750 Polaków, najczęściej pielgrzymów, turystów, ale wciąż jest jeszcze w Izraelu około 250 osób, stąd też wysłaliśmy kontyngent żołnierzy, 200 żołnierzy, którzy mają zabezpieczać powrót Polaków do domu. Trzeba pamiętać, że te samoloty latają do strefy działań wojennych, więc to jest szczególnie niebezpieczne dla pilotów, dla całej obsługi, stąd też ludzie, którzy organizują całą tą misję, żołnierze, dyplomaci, są to ludzie bardzo doświadczeni, bo trzeba pamiętać, że oni wlatują do strefy działań wojennych.
Jest czas na kampanię?
No, ta kampania się toczy, moi współpracownicy też tutaj aktywnie działają, upiększają region banerami, plakatami, także to jest taki koloryt kampanii wyborczych. Liczymy też, że to zachęci też naszych mieszkańców do aktywności, do udziału w wyborach, udziału w referendum. To są bardzo ważne wybory, bo dzisiaj widzimy w tym dynamicznym świecie nie tylko wojnę na Ukrainie, atak Łukaszenki uchodźcami na polską granicę, ale również przemyt ludzi z Afryki na Lampedusę do Włoch, później do Europy, ale też dzisiaj wojna w Izraelu. To wszystko pokazuje, że czasy spokojne już mamy za nami, niestety. I musimy mieć świadomość, że przed Polską, przed Europą, przed światem czas nowych wyzwań. Generalnie musimy pamiętać o kwestiach dotyczących bezpieczeństwa i to też podkreślamy bardzo mocno w kampanii wyborczej, że bezpieczeństwo wewnętrzne nasze tutaj, naszego życia, naszych rodzin, naszych bliskich, ale również bezpieczeństwo zewnętrzne dzisiaj jest naprawdę kluczowe dla naszego kraju, kluczowym wyzwaniem, dlatego że widzimy gigantyczną presję ze strony Uchodźców i z Afryki, i z Bliskiego Wschodu. Też po tej wojnie w strefie Gazy, w Izraelu również to może być kolejna fala uchodźców, ale również Rosja, która przecież inspiruje te całe ruchy migracyjne i z Afryki, i przez Białoruś, więc ich celem jest destabilizowanie Europy, Unii Europejskiej, także Polski. Co ciekawe, że nie tak dawno białoruski dyktator Łukaszenka, który przecież blisko współpracuje z Putinem, powiedział, że w tych wyborach w Polsce stawia na Tuska, bo z Tuskiem się będzie mógł porozumieć. No to pokazuje z jaką skalą wyzwań dzisiaj musimy się zmierzyć.
Ubiega się pan ponownie o mandat poselski, tym razem jest pan dwójką na liście Prawa i Sprawiedliwości. Czy to jest jakaś sytuacja dla pana taka trudniejsza niż zwykle? Mocniej trzeba powalczyć, więcej trzeba powalczyć, czy nie ma to żadnego znaczenia?
Nie ma to żadnego znaczenia. Ja w każdych wyborach, w każdej kampanii wyborczej, ale też przede wszystkim podczas mojej pracy w parlamencie staram się bardzo mocno, intensywnie pracować. Ta kadencja była dla mnie bardzo intensywna i na poziomie krajowym, międzynarodowym, ale też poziomie regionalnym. Myślę, że dużo się udało rzeczy zrobić, dużo inicjatyw. Też wszystkim przypomnę o raporcie o stratach wojennych, który opublikowaliśmy rok temu, później działaniach międzynarodowych. Też ten raport spowodował, że pan premier Mateusz Morawiecki, prezes Jarosław Kaczyński powierzyli mi funkcję wiceministra spraw zagranicznych, więc to był bardzo intensywny czas i ja muszę powiedzieć, że w każdej kampanii wyborczej staram się pracować tak samo intensywnie i mocno i pokazać wyborcom, naszym mieszkańcom, że zależy mi na reelekcji, że proszę ich o głos i że staram się pokazać, że przez te 4 lata dobrze wypełniałem swój mandat i nadal chcę go dobrze wypełniać dla naszego regionu, dla naszego pięknej Sądecczyzny, ale to również dla kraju, bo dzisiaj musimy też pamiętać, że nasz region jest też częścią po prostu Polski i Polska musi być prowadzona przez odpowiedzialnych ludzi.
Ale jest to też kwestia jakiejś takiej ambicji, że zdobędę więcej głosów niż na przykład znajdujący się na pierwszym miejscu marszałek Terlecki, no bo przypominam, że w tamtych wyborach miał pan jeden z najlepszych wyników w Polsce, z tego co pamiętam.
Tak, rzeczywiście dzięki naszym mieszkańcom osiągnąłem 73 tysiące głosów. To był rzeczywiście jeden z najlepszych wyników w Polsce. Również w tych wyborach będę prosił Państwa o poparcie i zrobię wszystko, żeby dobrze ten mandat wykonywać dla naszego regionu, dla Polski. To oczywiście od wyborców będzie zależało, jaki osiągnę wynik i jak ten wynik przełoży się na poparcie w skali regionu i kraju. Ja chcę powiedzieć, że zrobię wszystko, żeby ten mandat jak najlepiej wykorzystać dla naszych mieszkańców, naszego regionu i naszego kraju.
Wczoraj organizowaliśmy wspólnie z portalem Stary Sącz Info debatę przedwyborczą. Niestety nie było reprezentanta Prawa i Sprawiedliwości, ale padło takie pytanie poniekąd troszkę w przestrzeń, poniekąd do pozostałych kandydatów. Zadał je Piotr Lachowicz, kandydat Koalicji Obywatelskiej.
O reparacje wojenne, o to, czy to nie jest czasem tak, że ta walka nasza odszkodowania o reparacje wojenne nie zakończy się jedynie tym, że pogorszymy sobie i tak nie najlepsze stosunki z Niemcami, natomiast tych pieniędzy tyle lat po wojnie i tak nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Co pan na to? Jak ma pan szansę odpowiedzieć na to pytanie?
Oczywiście to jest temat, który przez lata był zaniedbany, zaniechany, również przez te formacje, które pan Lachowicz reprezentuje. To jest temat, który jest wielkim wyzwaniem dla naszej dyplomacji, ale przede wszystkim on jest możliwy do realizacji dlatego, że przygotowaliśmy raport o stratach wojennych. Ten raport, który publikowaliśmy rok temu, jest rachunkiem ekonomicznym, ale również materiałem dowodowym. Są trzy wielkie tomy, 1500 stron, które położyliśmy na biurku kanclerza Niemiec. I dzisiaj z tą informacją, z tą wiedzą ruszyliśmy w świat. Do Waszyngtonu, do Londynu, do Berlina, do Brukseli. Dzisiaj o tym świecie mówią wszystkie media międzynarodowe, najważniejsze media amerykańskie, brytyjskie, niemieckie. I co jest ważne, dzisiaj bardzo wiele, wiele krajów uważa, że Polska ma rację. Jest tylko oczywiście kwestia dzisiaj znalezienia mechanizmu do zmuszenia Niemców do podjęcia rozmów. Ja w dniu wczorajszym byłem w Strasburgu, stąd nie mogłem uczestniczyć w debacie w Starym Sączu i chcę podkreślić, że tam pracujemy nad projektem rezolucji, który już wczoraj był ogłoszony. Projekt, on jeszcze nie jest przeprocedowany, ale będzie w styczniu procedowany w Radzie Europy, który tworzy mechanizm do podjęcia dialogu i negocjacji, mediacji między krajami Rady Europy. Więc chcemy stworzyć taki mechanizm na gruncie Rady Europy, który będzie obligatoryjnym mechanizmem dla krajów, które mają różnego rodzaju konflikty historyczne bądź bieżące. I uważam, że poprzez naszą aktywność właśnie na świecie, w organizacjach międzynarodowych, ale też w Kongresie Amerykańskim, gdzie również pracujemy nad rezolucją z kongresmenami amerykańskimi, zmusimy Niemców poprzez presję międzynarodową do tego, żeby usiadły do stołu i zaczęły o tym z nami rozmawiać. Dlatego, że dzisiaj, gdy wszyscy mówią o praworządności, prawach człowieka, demokracji, znaczy nie do obrony jest stanowisko Niemiec, które <laughs> nie chce podjąć z Polską, krajem tak poszkodowanym w wyniku wojny, rozmowy i dialogu. A Polska jest, co jest kwestią bez precedensu, jedynym krajem na świecie, z którymi Niemcy nie zawarły żadnej umowy międzynarodowej po II wojnie światowej. Więc przyzna pani, że jest to sytuacja rzeczywiście niespotykana. I w mojej ocenie dla wizerunku Niemiec, którym bardzo zależy na takim pozytywnym wizerunku na arenie międzynarodowej, zresztą Niemcy ubiegają się o członkostwo w Radzie Bezpieczeństwa ONZ-u, chcą być stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa, gdzie obecnie jest 5 krajów. I ja ostatnio dosyć mocno komunikowałem w mediach międzynarodowych, że absurdem jest propozycja niemiecka bycia stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa w sytuacji, jeżeli oni się nie rozliczyli z Polską ze zbrodni wojennych. I ten komunikat idzie w świat, ten komunikat trafia do Amerykanów, do Brytyjczyków, on trafia na, że tak powiem, różne biurka prezydentów, dyplomatów, ambasadorów. I myślę, że Niemcy mają już świadomość, że jeżeli wygramy wybory, jeżeli będziemy mieli możliwość kontynuowania naszej misji przez kolejne lata, to będą musieli z Polską ten temat załatwić. W przeciwnym przypadku no, ich wizerunek będzie bardzo mocno nadszarpnięty.
Ale czy to nie jest tak, że kreujemy sobie kolejnego wroga, tak? Mamy jednego już u bram niemalże, czyli przy wschodniej granicy. Za chwilę możemy mieć kolejnego. Nie porównuję tego oczywiście, że nie mam tutaj na myśli tego kalibru. Natomiast no, jakieś popsucie stosunków międzynarodowych.
Pani redaktor, powiedzmy sobie jasno, Niemcy chcą być krajem, który dominuje w Europie. Całe ustawodawstwo, które tworzą poprzez Brukselę, ma służyć ich gospodarce. Strefa euro służy ich gospodarce. Ich ekspansja gospodarcza ma służyć ich gospodarce. I powiedzmy sobie jasno, my nie możemy być cały czas tą brzydką panną na wydaniu, tylko musimy być krajem, który jest krajem sprawczym, krajem, który domaga się o pewne kwestie dotyczące godności, tego, żeby być traktowany jako partner. No nie może być tak, że Niemcy płacą Izraelowi reparacje wojenne, płacą Żydom odszkodowania za wojnę, a nie płacą Polakom. No przyzna pani, że jest to sytuacja zdumiewająca. Izraela przecież nie było podczas II wojny światowej, a Polska była. Więc Niemcy nie chcą Polski traktować po partnersku. Na tym polega problem, że oni de facto już wyparli odpowiedzialność za II wojnę światową. Wie pani, kto wywołał II wojnę światową?
No po tylu latach to naziści.
Nie Niemcy, nie Niemcy, naziści, naziści, tak. Więc proszę zwrócić uwagę, że Niemcy wyparli już swoją odpowiedzialność za II wojnę światową. Oni, jak się ich pani zapyta, mamy takie badania, oni uważają, że ich dziadkowie i przodkowie, ojcowie byli w ruchu oporu przeciwko nazistom. Tam nikt nie jest spadkobiercą nazistów. No, na tym dzisiaj polega problem, że Niemcy już wyparli odpowiedzialność za II wojnę światową, stąd tak ciężko im się do tego przyznać. Jeden z moich przyjaciół, pan komisarz Janusz Wojciechowski, ostatnio, gdy go spotkałem, powiedział, że gdy publikowaliśmy raport, to po prostu z Niemców zeszło powietrze, bo oni wcześniej po prostu wszystkich pouczali, stawiali się w roli mentora, że to oni są najmądrzejsi, oni są mocarstwem moralnym. W momencie, jak my opublikowaliśmy raport o stratach wojennych, z Niemców zeszło powietrze. Wiedzą, że mają problem i że muszą go z Polską uregulować. Oczywiście czekają na wybory, ale jeśli wybory wygramy i będziemy kontynuować naszą misję, jestem absolutnie przekonany, że jest kwestią czasu, kiedy usiądą z nami do rozmów.
Panie ministrze, z pana słów wnioskuję, że wypracowanie tego algorytmu przekazywania zwrotu tych środków odszkodowań do Polski to jest dopiero kwestia czasu i kwestia pewno jakichś prac bliższej bądź dalszej przyszłości. Proszę natomiast powiedzieć, skąd w takim razie pojawił się w Radzie Miasta Nowego Sącza pomysł, aby Rada Miasta poparła pomysł reparacji wojennych dla Niemiec?
Dlatego, że Niemcy mówią, że to nie jest problem między narodami, że to jest problem Kaczyńskiego. To jest problem Mularczyka, tak? Że tu dwóch ludzi sobie wymyśliło.
Aha, czyli szukacie po prostu szerokiego poparcia.
Tak, i my chcemy, bo mimo tego, że była uchwała Sejmu 18 września ubiegłego roku, uchwała całego Sejmu jednogłośna niemalże, później była jeszcze uchwała Rady Ministrów, to Niemcy rozpowszechniają na świecie taką narrację, że to jest temat taki wyborczy, to sobie wymyślili Kaczyński z Mularczykiem, ale to w ogóle społeczeństwo polskie się pod tym nie podpisuje. W związku z powyższym ja wysłałem list do wszystkich samorządów w Polsce, do wszystkich gmin, powiatów i województw, po to, żeby udowodnić Niemcom, że popatrzcie, Zapada dziesiątki uchwał w samorządach, gminach, miastach, powiatach, województwach, gdzie obywatele, mieszkańcy poprzez swoich radnych popierają te działania. I do dnia dzisiejszego wiemy, że takich uchwał zapadło około setka już w wielu miastach, w Gdańsku, w Lublinie, w Wieluniu, w Bochni, w Tarnowie, w Zakopanem, a w Nowym Sączu nie.
W Nowym Sączu nie.
No bo wie pan, ja mam nadzieję, że temat wróci i ci radni, którzy takie tutaj mieli różnego rodzaju wątpliwości, to poprą, dlatego że moim celem jest zebranie kilkuset, może kilku tysięcy uchwał samorządów i po prostu położenie tego stosu papierów, tych uchwał na kolejny raz na biurku kanclerza Niemiec i powiedzieć, proszę bardzo, to nie jest temat Kaczyńskiego czy Mularczyka, to nie jest temat PiS-u, to jest temat między narodami, oczekujemy jego rozwiązania.
Znaczy temat wróci jest w porządku obrad najbliższej sesji. I kolejny temat związany już z naszym regionem bezpośrednio, kwestia komunikacji, kwestia sądeczanki. No nie udało się przez te wiele lat zrobić wiele, żeby nie powiedzieć, że nic. Jeśli chodzi o sądeczankę, mam tutaj...
No, pozwolę sobie nie zgodzić się z panią redaktor. No, myśmy specjalnie w tym celu powołali zespół parlamentarny po to, żeby monitorować, bo też proszę pamiętać, że to nie my podpisujemy decyzje, nie nasze nazwiska są pod pieczątkami przy tej inwestycji, ale doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że trzy projekty, które były przygotowane, zostały złożone do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Stąd pytanie do pana właśnie.
Jest proces wydania decyzji środowiskowej i z tego co wiemy, on zapadnie jeszcze w tym roku. Jeśli te decyzje zapadną, ona jest też związana z konsultacjami społecznymi, gdzie mieszkańcy wielu gmin też sąsiednich, Gnojnika, Czchowa, złożyli około kilkuset różnego rodzaju wniosków, postulatów, ale według mojej wiedzy do końca roku zapadnie decyzja środowiskowa. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że trwają prace nad obwodnicą Brzeska, co już skróci co najmniej o 5 do 10 minut dojazd do samego Brzeska. I również to jest jakby pierwszy etap sądeczanki i w momencie wydania decyzji środowiskowej ruszą kolejne prace dotyczące kolejnych odcinków. Ale co jest ważne, co jest niezwykle ważne, uzgodniliśmy z Regionalną Dyrekcją Dróg Krajowych w Krakowie, że będzie tunel pod Justem. To jest myślę, bardzo dobra informacja, że uznaliśmy, że robienie objazdu przez sąsiednie miejscowości wokół góry Just jest po prostu nieefektywne. Bardziej efektywne, tańsze, też dla bezpieczeństwa lepsze będzie wybudowanie 800-metrowego tunelu pod górą Just. Także to jest, myślę, dobra informacja. Na te inwestycje są środki w budżecie państwa, to będzie realizowane. Natomiast oczywiście musimy mieć świadomość, że ta droga też przebiega przez gminy, które takie jak,
Które walczą i będą walczyć. No, spotkał się pan z taką opinią, że jeżeli wariant C będzie nadal preferowany, jeżeli nie będzie to wariant A wskazany przez samorządy, to ta droga nie powstanie.
którą walczą, tak.
Spotkał się pan z taką opinią płynącą z samorządów?
Panie redaktorze, no, musimy jednak mimo wszystko postawić na tą inwestycję. Ta inwestycja nigdy nie będzie pasowała wszystkim. To jest po prostu niemożliwe.
No ale już ta przysłowiowa kreska na mapie, która przecinała, mówię o drodze tutaj, tak, która przecinała halę w jednej z gmin na pół.
Nie, z tego co wiemy, tu chodzi o jedną z firmy w gminie bodajże Gnojnik. Ta droga jest o tyle przesunięta, że ta firma nie będzie się musiała przesuwać. Droga zostanie w pewien sposób skorygowana. Ale to też pokazuje skalę wyzwań. To jest teren gęsto zurbanizowany, dużo domów, zakładów pracy. Dlatego ci architekci, projektanci, którzy to przygotowali te trzy warianty. No i te zaproponowane przez Generalną Dyrekcję są najbardziej, że tak powiem, ekonomiczne, bezpieczne i są możliwe do sfinansowania. Na to są środki w budżecie państwa. To jest ważne. Także naprawdę jesteśmy już bardzo blisko tej inwestycji, ale też myślę, że warto tu wspomnieć o kolei Podłęże Piekiełko. Ta inwestycja już jest realizowana. Również niebawem kolejne przetargi na kolejne etapy. Także myślę, pani redaktor, że niebawem, za kilka lat będziemy do Krakowa i Warszawy jeździć pociągiem.
A czy jesteśmy w stanie już tak na zakończenie pytania stwierdzić, ile te procedury mogą jeszcze potrwać, jeżeli rzeczywiście decyzja do końca roku zapadnie, mam tu na myśli decyzję środowiskową, ile mogą potrwać same te konsultacje społeczne? Ja mówię o tych kwestiach związanych z dokumentacją, bo budowa idzie szybko.
One się już zakończyły. One się już zakończyły, konsultacje społeczne. Dzisiaj Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska po prostu je analizuje, będzie w jakiś sposób reagowała czy odpowiadała. Oczywiście też się musimy liczyć z tym, że część mieszkańców może z zarzutami pójść do sądów. Natomiast absolutnie jestem przekonany, że do końca roku takie przynajmniej padały deklaracje ze strony kierownictwa Regionalnej Dyrekcji, zapadnie decyzja środowiskowa, a potem już będą mogły być realizowane przetargi na poszczególne etapy tej inwestycji.
Dziękuję serdecznie za wizytę w studio, za to podsumowanie kadencji widzom, internautom za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.